Jedziemy na Sportdrive do Poznania. Szybkie przywitanie, musimy na mienie i w ogóle. Przemysław.
Awe. O! Popsi! Mmm, bez dachu. Wjechaliśmy. Puścili nas.
Puścili nas. Trzeba było tylko dać w łapę.
Tak. Pierwszy raz tu jestem.
Na Poznaniu?
Kurde. No, nigdy tu nie byłem. O ja. Ale ładna. Ej, patrz, Typer nawet jest.
O, Miata.
O, Miatka, faktycznie.
Siemano. Nie, nie, to kto inny.
Przemek.
Dzień dobry, jesteśmy na Sportdrive w Poznaniu, na torze Poznań.
Co robimy? Stoimy.
Stoimy, bardzo dynamicznie stoimy.
No i poszli. Zostawili nas.
Będziemy rozdawać wlepy.
Tak. Jesteśmy sławnymi youtuberami. Oni jeszcze nie wiedzą.
E, nie, nie nagrywałam akurat.
Może takiego.
Może za dziesięć lat, jak potanieją.
Jedzenie.
Głodna?
Głodna i zdenerwowana.
Głodny?
Trochę. Wcześniej jadłem hot doga na Orlenie.
O ty!
Tak.
Taki jesteś.
Będę społeczna, nie?
Taki jesteś bez nas.
Ta chyba.
Ale dobroci, o Jezu, ale je.
Była.
O tak.
Ja jem.
Niezła paruwa. Piwo, piwo, piwo.
Piwo lane. A może to jest piwo lane? Wspaniałego. O, ale jak brzmi, jak gada.
Jak motocykl.
Ale jaka zafascynowana na ten fakt. Fajnie.
Mało znany fakt. Bóg dał nam dwie nerki, żeby mieć kapitał na start.
Tak, a my jesteśmy na, e, za głupi na to, żeby to wykorzystać.
Już myślałam.
To dobrze.
Nice, bardzo ładny.
A mnie brzdrynga to piwo.
Dinga cię? O Boże.
Co?
Czekaj, zostawię wlepkę, czekaj, bo ładny. O.
Nie zobaczę za tym, ale...
Pewnie nie. <laughs>
Miara.
Jesus.
Jesteś nagrywana z każdej strony.
Tak, właśnie wiem, czuję się niekomfortowo, aczkolwiek jest całkiem w porządku.
<laughs> A to co mówicie, że progi mi są niepotrzebne, wsadzać turbo?
Ale zobacz, to, to nie jest problem, widzisz?
Ja też chciałem turbo na gazie.
Zobacz tam. Ej, ona bez body już ładnie wygląda.
O!
Kup tego lata.
S trzynaście są już w takim wieku, że seryjna robi większe wrażenie niż porobiona.
Ładna. Kurde, ale zupełnie inna linia niż N A i N B. Z tym piwem wygląda jak taki, kiedy twój stary pojedzie na zlot, nie?
One były jeszcze tanie.
Mega, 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 mega. Myślę, że zasługuje na nalepkę.
Tak, approve?
Bardzo prestiżową.
Approve.
Tak. Grippy Bois approved. Tu trzeba wlepę dać, bo tu jest są Grippy Bois.
Nie jest...
Przekazanie wlepy. Ale jebutne turbo.
To nie jest. Dwa lata temu na Osace był.
Si.
Może.
Mamy Yarisa, więc obowiązkowo wlepa.
Progów posiada.
O kurwa, ale, ale bestia. Znaleźliśmy najlepsze auto tego zlotu. Dajemy wlepę.
Śniło mi się coś.
Co ci się śniło?
Bo ja mam na ścianie poprzyklejane na listwę i na rzepy ogólnie Hot Wheelsy, nie? I śniło mi się, że ja w nocy to wszystko pościągałam i że tego nie mam. Teraz mi się przypomniała, jak spojrzałam na nie. Ale zawał bym miała.
Magiczna wajcha.
Real race car. Ale kopci.
Polone!
Ej, trzeba to kupić.
Yaris to Yaris.
<laughs>
Ej, o, ale tu jest miejsca.
Ciekawe, czy Franek, czy...
Ale mu dam! Ale będę mu dawał.
Takiemu się należy. Approved by Grippy Bois. Bardzo creepy fura.
Approve tablica.
Mazda. No i nawet kierownicy nie zdjął.
Ściągaj mu. Dopóki nie patrzy, daj. <laughs>
Spierdalamy.
Gdzie jedziemy?
Spierdalamy. Wprowadzamy kierownicę na spacer, słuchaj.
Idą szuszfole.
Eee, ja się dalej nie zorientował.
Krystian, gdzie masz kierownicę?
Gdzie są nasi? Ale bestia.
O tak, najlepsza. Nie wiem, czemu chciałbym kiedyś chociaż raz w życiu posiadać takiego Verso.
<laughs> Mokry sen.
Na paradę. Brawo, okej.
Bo Borucha ma... E...
Lachaj! <laughs>
<laughs> Nasi fani. Subskrybujcie Grippy Bois. Ej, bo my mamy cały czas te naklejki tu.
Karolina!
<laughs> Dobra, pokaż im, jak się jedzie. Robimy czasówkę.
Czekać.
Nie przepuścimy to sobie.
Fajny ten tor.
Kminie jak czmychnąć pomiędzy tymi Chryslerami. To Filip już time ataka robi, widzę, że wyprzedza. <laughs>
Mercedes jak chuj pasuje do tej Supry.
Fajnie. Ja chcę tu na track day.
Ja też, tym telefonem. O, dawaj.
Dobra, tu już dają.
Jadą. To wygląda, jakbyśmy się ustawiali do startu.
Ale będę miała poplątane kłaki.
Ale się klei, stówą jedziemy. Trzeba było jednak brodę robić na tor.
Ale fajnie, że pozwolili, nie?
Los Grippy Bois.
Ale fajnie.
Jesus.
Przepraszam! Panu hamulcem piszą.
Co to taką glebę ma z tyłu? Co ty w beton z tyłu wieziesz?
Stary, no Technics.
A co?
Znajomi.
Aha!
Nawet ich nie widać!
Ale
Jak było?
Fajnie, jedziemy do garażu i, i nagramy podsumowanie.
coś było chyba jakieś przyhamowanie.
W garażu.
Dalej Filip, skacz. Wystarczy zrobić rozpęd.
Wróciliśmy z Poznania. Kom- kompletnie nie spodziewałem się, że będziemy mieli okazję dzisiaj pojechać nawet tak prawie szybko na torze Poznań. Fajny experience.
To była parada, ale za to w tempie
W sumie było w podobnym tempie, nawet trochę szybciej niż przejazd zapoznawczy na Krzywej.
Yarisy na tory.
Pierwszej generacji najszybsze auto na torze. Tak.
Yo.
Hello.